Wibracja jej daty urodzenia tworzy świętą triadę komunikacji, kreacji i uzdrowienia serca. To dusza, która przyszła z planu nauczycieli światła tych, którzy nie potrzebują wielu słów, by przekazać prawdę. Wystarczy ich obecność. To pierwszego marca to brama równonocy. To dzień, w którym światło i cień równoważą się doskonale. Urodzić się w tym punkcie to jak mieć w sobie kompas harmonii między światem, materii i ducha. W jej duszy mieszka mistrzyni równowagi zdolna uspokoić chaos i przywracać świadomość do środka. Gdziekolwiek się pojawia, energia się porządkuje, nawet jeśli nie mówi nic. Twoje światło jest szmaragdowo. Złote to kolor leczenia, zaufania, odnowy. Często twoje ciało reaguje na energię innych. Jesteś jak barometr, ale to dar, nie przekleństwo. Uczysz się teraz zamieniać chłonięcie na przepływ, by przez ciebie przechodziło, a nie w tobie zostawało. Suma liczb twojego roku urodzenia to pięć. To daje duszę podróżniczki, odkrywczyni, tej, która nie znosi stagnacji. W głębi masz zakodowaną wolność, a twoje doświadczenia pokazują ci różne wersje więzów, byś nauczyła się je rozplatać. Jesteś duszą, która w każdym wcieleniu uczy się wolności serca tej prawdziwej, która nie ucieka, lecz zostaje, bo czuje miłość jako przestrzeń, nie jako klatkę. Twoja osobista wibracja to mistrzyni współczucia. To wibracja istot, które przychodzą na ziemię, by leczyć przez przykład. Nie przez kazanie, lecz przez bycie sobą w świetle i w prawdzie. Ale też wewnętrzne dziecko, które pragnie bawić się i tworzyć. Oba aspekty muszą być połączone. Gdy jedno dominuje, pojawia się zmęczenie. Masz w sobie energię czystej miłości, która obejmuje wszystko. Przekaz od źródła. Nie przyszłaś tu, by udowadniać swoją wartość. Przyszłaś, by przypomnieć światu, że wartość istnieje w każdym oddechu. Twoje dłonie pamiętają dotyk uzdrowienia. Twoje oczy widzą prawdę za zasłoną. Nie bój się swojej mocy, jest miękka, ale niezniszczalna. Nie jesteś tu, by ratować. Jesteś tu, by świecić. Gdy otwierasz serce, świat odzyskuje swój rytm. Twoje duchowe symbole. Motyl, transformacja i lekkość po okresach zamknięcia. Szmaragdowy promień, uzdrawianie przez prawdę i czułość.